Cześć, to ja Nadia na moim kolejnym kanałem. Dzisiaj jest ze mną Dominik.
Dzień dobry.
Trzymajcie łapki w górę, jak zawsze to mówię.
Tak. Cześć, ja jestem Dominik i witam was w kolejnym filmie na moim kanale.
Moim.
<laughs> Słuchajcie, ostatnio wam się bardzo spodobały filmy z Nadią, dlatego postanowiliśmy nagrać kolejny film razem i dzisiaj będziemy się uczyć matematyki.
<laughs> Dominik mi będzie zadawał pytania, a ja będę odgadywała.
Będziesz próbowała po prostu liczyć, ja będę ciebie czegoś uczył. Lubisz matematykę?
Tak!
Nie lubi.
To lubię.
Umówiliśmy się, że Nadia będzie skupiona chociaż 10 minut, żeby nagrać ten film. I tak jeszcze taka informacja, jeśli wam się podobają filmy z Nadią, to zostawcie koniecznie łapkę w górę, a nagramy takich po prostu więcej, oczywiście jeśli Nadia będzie chciała. Chcesz nagrywać?
Tak! Bardzo, bardzo!
<laughs> Siadamy na swoich krzesłach, Nadia. Dla potrzeby tego filmu przygotowałem takie stempelki i będziemy na nich liczyć po prostu.
Temperki.
Dobra, Nadia, może na początku powiesz nam, do ilu umiesz liczyć?
Umiemy liczyć do
No?
20.
Do 20. A policzysz nam teraz do 20? Powoli. Stresujesz się? <laughs> Nie stresuj się, dawaj, liczymy razem.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 19, 16, 19, 17, 18,
16 było? 17. I teraz to, co było. I ostatnie.
19, moje słowo 20.
<laughs> Brawo! Dobrze, policzyła do 20, jeszcze sprawdzę, czy to jest 20. Tak, ogólnie <laughs> chyba jest 20, dobra. A nie umiesz liczyć dalej?
Nie.
Serio, nie? Jak to nie?
Serio.
Jak to nie umiesz? Jak to? Wracaj, wracaj do mnie, wracaj. Dobra.
Jej, jej.
<laughs> Dobra, chodź. Próbujemy dodawać, bo nie będę ciebie uczył mnożenia, ponieważ ty jesteś Mongołem, prawda?
No.
Jesteś Mongołem?
Ty jesteś Mongołem.
<laughs> Słyszałaś w ogóle o czymś takim jak dodawanie? Słyszała. No?
Jak chcemy 4, to trzeba dodać 2.
No?
Brawo! A umiesz odejmować?
Jak mamy 6
No i chcemy odjąć.
i chcemy mieć 2, to odejmujemy 4.
Piona, brawo. Jesteś bardzo zdolna. Ci zadam jakieś zadanie. Takie nieco trudniejsze, bo widzę, że takie łatwiejsze umiesz. Dobra, Nadia. Ile to jest 7 dodać 4? Ciekawe, czy da radę. 7 dodać 4.
10, 1.
Bardzo ładnie.
Widzicie, to było łatwe zadanie.
<laughs> Bardzo ładnie. Pamiętasz, jak się mnoży? Nie pamiętasz.
Pamiętam.
Serio, pamiętasz, jak się mnoży? No, ale co ty... Usiądź, Nadia, usiądź, to jest nauka do potęgi klucz. Nie w tym filmie, nie w tym filmie, nie w tym filmie, nie w tym filmie, nie wygłupiaj się. Jesteś skupiona? Powiedz im.
Nie umiem pomnożyć.
Nie umiesz mnożyć, dobra. Dobra, Nadia, słuchaj. Ja ci teraz dam taki wstęp do mnożenia. Patrz. Dajmy... Nadia, proszę, ja wiedziałem, że tak to będzie, bo Nadia nie umie się skupić. Dobra, Nadia, patrz, mamy 3. Słuchaj mnie, skup się. Mamy 3. I chcemy te 3 pomnożyć razy 2. Czyli chcemy mieć taką trójkę dwa razy. Czyli mamy jeden raz i jeszcze raz chcemy mieć taką trójkę. Czyli pomnożyliśmy 3 razy 2.
To jest 6.
6. Bardzo dobrze. A jeśli chcemy pomnożyć 3 razy 3, to ile to będzie, jak myślisz? Mamy jeden rządek i musimy mieć 3 takie rządki. Ile to będzie? Umiesz policzyć w głowie?
Nie.
No to patrz, mamy jeden rządek i dochodzi do tego trzeci rządek. I ile mamy? No?
10.
9.
Nie. Zaliczyłam 10.
Ale tu jest 9. <laughs> No, <laughs> jeszcze raz spróbujemy, dobra? Teraz spróbujemy z czwórką. Mamy 4 i chcemy 4 pomnożyć razy 2. Czyli chcemy mieć dwa takie rządki czwórek. Nadia, patrz. Nadia! Nadia, miałaś być... Nadia, skup się! Nie, to nie ma sensu. Nadia, kończymy zaraz.
Nie, nie.
Nie? Wykonaj to działanie. Możesz je wykonać źle albo dobrze, ale musisz się skupić i je wykonać, dobra? Umowa stoi? Daj rękę.
Mama stoi.
Dobra. Mamy 4. I to 4...
4 razy 2. Czyli chcemy mieć 2 razy taki rządek czwórek. Mamy? Mamy 2 razy rządek takich czwórek. Tak? I ile to jest?
8.
8. Brawo! A teraz chcemy mieć 3 rządki takich czwórek. Patrz, trzeci rządek. I ile to będzie? Razy.
12.
Policzyłaś to w głowie? No to ładnie, bardzo, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. A teraz spróbujmy mieć...
A nie rysujemy kredami?
Patrz. Czwarty rządek. Zaraz coś ci narysujemy, jak chcesz. Czwarty rządek czwórek. Czyli 4 razy 4 mamy teraz. Ile to będzie? Tutaj masz. Za dużo już. 12 dodać 4.
19.
16. <laughs> Ale byłaś blisko. <laughs> A jak do tego doszłaś? Że 19. <laughs> Tak, no to... Nadia, nie, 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 nie. Tak, skup się. Dobra, dobra. Okej, słuchaj. Spróbujemy zwiększyć twój zasób. Umiesz liczyć do 10, tak? Czyli mamy 1, 2...
Do 20! Zapomniałeś?
Dobra, zapomniałem. Umiesz liczyć do 20.
Do 20.
A spróbuj policzyć do... Razem, dobra? Ja będę liczyć z tobą.
Hej, hop, hej, hop, hej, hop.
I spróbujemy zrobić tak. Liczymy na razie do 20, tak jak umiesz.
Tak.
To razem ze mną.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
I mamy 10. I teraz co jest dalej? 11.
11, 12, 13, 14, 15, 16,
7.
17, 18, 19, 20.
Dobrze, jest dalej niby nie umiesz liczyć, tak? Ale zobacz, mamy 20 i liczymy teraz dalej. 20, 20
1, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
i mamy 30. Bardzo ładnie, mamy 30. I teraz tak samo, dalej liczymy.
37, 38, 39, 40.
I takim sposobem byś mogła doliczyć do 100. Wiesz?
A po 40 jest to?
Jest 50. I potem znowu to samo. 51.
51, 52, 54, 50,
Nie, 53. <laughs> Musisz patrzeć na to coś, jak ci się myli. Potem mamy 60, 70, 80, 90 i...
100.
Bardzo ładnie. A jaka jest największa liczba?
100.
Dobra, słuchajcie. Chodź tu, Nadia, bo...
Nie.
Słuchajcie, kończymy ten film. Nadia, pożegnaj się. Ładnie.
Cześć, pa.
Nie, słuchajcie. Powiedz, Nadia, co byś chciała powiedzieć na sam koniec filmu? Ile mają łapek w górę zostawić?
To i więcej niż od Dominika.
Stoi więcej. Nauczyłaś się czegoś? Pewnie zapomnę jutro. Dobra, słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Tak jak mówiłem, jeśli chcecie więcej Nadii, napiszcie koniecznie w komentarzu. Nadia, ty muflonie jeden. <laughs> Dziękuję wam za oglądanie i trzymajcie się. Cześć! Nadia też dziękuję. Pa! <laughs>
Pa, pa. <laughs>
Dobra, koniec.